Cześć, tu Darek z alekulturka.com. Korzystając z okazji, z obecności tutaj ogromnej ilości autorów na targach książki, postanowiłem dowiedzieć się co nieco o pracy pisarza książek dla dzieci. Zrobiłem krótką sondę, cztery proste pytania. Pierwsze z nich to, czy autorom udało się zachować dziecięcą wyobraźnię?
Mam nadzieję, że mi się to udało. Jestem przekonana, że bez tej dziecięcej wyobraźni nie mogłabym pisać dla dzieci. Także wierzę w to, że udało mi się tę wyobraźnię zachować, ale tak naprawdę ocenić to mogą tylko moi czytelnicy.
Tak, oczywiście, no bez tego nie byłbym autorem książek dla dzieci. Dziecięcą wyobraźnię nie tylko zachowuję, ale staram się ją pielęgnować codziennie, czytając bajki, bawiąc się z moim synem zabawkami, uciekając czasami w królestwo pluszaków. Znaczy bez tego nie wyobrażam sobie pisania książek w ogóle, nie tylko dla dzieci.
Ja tak naprawdę od lat interesuję się literaturą dla dzieci i młodzieży. Skończyłam filologię polską, pisałam pracę z literatury dla dzieci i młodzieży, więc myślę, że nigdy nie wyrosłam z tych dziecięcych marzeń, z tej fantazji. Zresztą mam nadzieję, że ona mnie nigdy nie opuści. Teraz takim moim marzeniem z pogranicza marzeń dziecięcych jest to, żeby z którejś mojej bajki powstał film, a najlepiej, żeby wytwórnia Walta Disneya go nagrała. Oczywiście wszyscy moi znajomi się z tego śmieją. Zobaczymy, może kiedyś, przecież w końcu marzenia się spełniają.
Chciałbym także wiedzieć, czy dzieci to jest trudniejszy, czy łatwiejszy odbiorca?
Dzieci są z całą pewnością wdzięczniejszymi odbiorcami, ale myślę, że nie można ich traktować lżej niż dorosłych czytelników, wręcz przeciwnie. Pisząc dla dzieci trzeba robić wszystko, co w naszej mocy, żeby wychować ich na czytelników. Trzeba ich traktować poważnie, a może nawet jeszcze poważniej niż dorosłych odbiorców.
Dzieci są najtrudniejszym odbiorcą, ponieważ dzieci nie da się oszukać. Książka dla dorosłych może być nudna, może być trudna, może być niezrozumiała, a wyrobiony czytelnik pomyśli sobie, że tak miało być i pokiwa głową i będzie zachwycony lekturą. Natomiast dzieci żadnej, przepraszam za wyrażenie, ściemy nie zniosą. Albo zostaną zauroczone, albo odrzucą książkę i trafi ona gdzieś do kosza, więc to jest naprawdę najtrudniejszy i najbardziej wymagający czytelnik. Dlatego wielką satysfakcją jest pisać dla nich.
Często zadają mi reporterzy to pytanie, ale trudno mi na nie odpowiedzieć, ponieważ ja piszę dla siebie. Nie testuję nigdy książki nowej, którą piszę na dzieciach. Piszę ją dla siebie. Dopiero kiedy książka się ukaże, mogę zweryfikować, czy ona się dzieciom podoba, czy nie. W sumie nie miałam chyba takiej sytuacji, żeby się nie podobała, ponieważ każda książka znajdzie swojego odbiorcę. Niektórą lubią chłopcy, niektórą dziewczynki.
Natomiast kiedy przychodzi mi fajny pomysł do głowy, myślę tylko, żeby to fajnie napisać, żeby nie przerwać tej myśli, która towarzyszyła mi na początku. Ale trudność sprawia mi fakt, że na rynku jest już 17 moich książek i zawsze się zastanawiam, czy to, co teraz mam w głowie, czy to będzie tak samo fajne, jak te baśnie, które pisałam na początku. I to chyba jest dla mnie taka największa trudność.
Zawsze interesowało mnie też, czy autorzy książek dla dzieci chcą pisać dla dorosłych,
Ja dla dorosłych w pewnym sensie piszę. Piszę prace naukowe, które są adresowane do dorosłych, ale nie myślałam o tym, żeby pisać dla nich wiersze czy innego rodzaju literaturę. Nie, nie dorosłam do pisania dla dorosłych.
Popełniłem już jedną książkę, właściwie dwie książki dla dorosłych. Myślę o trzeciej, natomiast jednak książki dla dzieci pisze się z zupełnie innym zacięciem i z zupełnie innymi emocjami. To po prostu lubię robić.
Kiedyś myślałam, teraz już troszeczkę mniej, kiedyś sobie myślałam, że napiszę coś fajnego dla dorosłych, nawet zaczęłam pisać, ale w tym momencie, kiedy zasiadam do pisania, przychodzi mi od razu milion pomysłów na książkę dla dzieci i sobie myślę, nie, później to napiszę dla dorosłych. Teraz jeszcze ten pomysł ostatni, który przyszedł mi do głowy dzisiaj. No i tamta książka dla dorosłych jeszcze nie została zakończona, a zaczęłam ją pisać z 5-6 lat temu.
a także jak wygląda ilustrowanie książek dla dzieci, gdzie ilustracje są bardzo ważnym, wręcz nieodzownym elementem całej treści, całej książki. Czy ilustrują sami, czy współpracują z ilustratorami? Jeżeli tak, to jak wygląda ta współpraca?
Zdecydowanie nie ilustruję swoich książek. Na szczęście dla czytelników tego nie robię. Po prostu nie potrafię tego robić, a nie lubię udawać, że umiem coś, czego nie umiem. Natomiast współpracuję z wieloma wspaniałymi ilustratorami, z Iwoną Całą, z Ewą Poklewską-Koziełło, z Marianną Jagodą Mioduszewską, z panem Bogdanem Butenką wydałam książkę pod tytułem Kanapka. Wielu autorów tutaj nie, autorów ilustracji tutaj nie wymieniam, ale naprawdę w tej chwili w Polsce mamy wspaniałych ilustratorów.
No niestety nie doświadczyłem tej łaski lekkiej ręki ilustracyjnej, chociaż bardzo chciałbym. Wszystkie moje książki są oczywiście ilustrowane przez profesjonalistów, przez świetnych grafików, artystów, malarzy. Współpraca jest fajna, ponieważ ja nigdy nie staram się nie narzucać ilustratorowi niczego. Czasami jakąś tylko dam może delikatną sugestię, ale myślę, że najlepszy efekt osiągamy wtedy, kiedy ilustrator sam odczytuje książkę, przepuszcza ją przez swoją wrażliwość i no, efekt jest zawsze fajny. No, dlatego autor nie powinien chyba za bardzo zanadto ingerować w to, co w to, co ilustrator ma zrobić. Ja zresztą mam takie doświadczenia z czasów pracy w tygodniku Pętliczek, kiedy z Pawłem Pawlakiem robiliśmy świetny komiks co tydzień. Paweł Pawlak nauczył mnie właśnie tego, żeby nie narzucać ilustratorom swojej wizji ponad to, co jest w komiksie niezbędne. I dlatego on mnie nauczył poszanowania dla wrażliwości ilustratora z dużym, mam nadzieję, że Państwo też to docenią, z dużym pożytkiem dla moich książek.
Nie ilustruję sama, nie mam takiego talentu. Podobają mi się cudowne, barwne ilustracje dla najmłodszych. Mam kilku sprawdzonych ilustratorów. Moją ukochaną ilustratorką jest Jola Ludwikowska. Pani Jola ilustruje dla wielu wydawnictw i jest do niej bardzo długa kolejka, ale naprawdę warto czekać. Drugą ilustratorką, którą też bardzo lubię, jest Katarzyna Anuszewicz-Powalska. Też ilustruje przecudne, kolorowe, barwne postacie, zwierzęta. I mam też kilku innych, ale z całej gamy ilustratorów ciężko jest znaleźć kogoś, kto by zilustrował tak baśnie, jak ja bym chciała, bo ja nie chcę artystycznych, cudownie uznanych przez krytyków ilustracji, bo wydaje mi się, że te ilustracje uznane przez krytyków lubimy my, dorośli. Ja lubię ilustracje, które lubią dzieci, czyli barwne, kolorowe, realistyczne, śliczne ilustracje.
Mam nadzieję, że podobała Wam się sonda. Subskrybujcie mój kanał. Cześć!